No, witam w kolejnym odcinku Ogrodnika Murarza. Dzisiaj będę usiłował zaprezentować takie urządzonko, które kupiłem. Nie bawiłem się nim jeszcze, pierwsze doświadczenie, ale będę Wam chciał pokazać, jaki wpływ na produkcję ma zacienienie i kąt panelu. Mamy akurat do czynienia z bardzo starym panelem, stary model. Zaraz zerkniemy, jakie są jego właściwości, że tak powiem, energetyczne. Więc tu mamy dwieście czterdzieści pięć watów, czyli to jest bardzo <laughs> słaba rzecz, trzydzieści siedem przecinek siedem wolta, open circuit, nie? Czyli w otwartym obwodzie. No i tu mamy prąd krótkiego zwarcia osiem ampera, maksimum power voltage, nie? Czyli jeżeli jest pod obciążeniem, to jest maksymalnie będzie dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięć wolta, nie? No dobra, to już nie, nie wchodźmy w te wszystkie dane, bo one nie wszystkie mają dla nas w tym momencie znaczenie. Yy, chciałem tylko pokazać, że to nie jest nic mocnego, nie? Yy, no i w tej chwili yy, pierwsze co to podłączę i sprawdzimy, jak to wygląda w optymalnej, mniej więcej optymalnej orientacji co do słońca, nie? Więc urządzenie zaraz po podłączeniu pod panel samo się uruchamia i zaczyna przeprowadzać testy. Dajmy tutaj mu auto, więc automatycznie będzie przeprowadzał testy. Pokazuje, jakie jest napięcie oraz produkcję, nie? Także ten panel ma co najmniej piętnaście lat, że tak powiem, za sobą, także on już jest zdegradowany dosyć dużo. No ale widzimy, że dwieście czterdzieści watów jest w stanie wyprodukować w tym momencie, nie? Także to nie jest, jakby to powiedzieć, nie jest z nim aż tak źle, nie? Tutaj na bieżąco cały czas nam pokazuje, jaki jest maksymalny prąd, także wszystko się nam zgadza mniej więcej, nie? No z tym, że volt, wolty już spadły, czyli już na wyższe wolty nie, nie wejdzie ten panel, nie będzie w stanie wyprodukować, jakby to powiedzieć, tych ośmiu amperów przy dwudziestu dziewięciu woltach, tak jak napisane jest. To ma związek głównie z tym, że w tej chwili, jakby to powiedzieć, temperatura jest około No powiedzmy dwadzieścia trzydzieści, dwadzieścia dwadzieścia pięć stopni w tej chwili jest, nie? Może gdyby go zmrozić, to on wtedy by wszedł na te maksymalne y, wartości, ale no jakby to powiedzieć, to, to nie są idealne warunki dla niego, to są dla niego optymalne warunki w tym momencie, powiedzmy. Dobra, y, pobawmy się teraz w zacienianie, nie? Czyli pierwsze co, to weźmiemy tutaj e, deskę, nie? I spróbujmy po prostu pokazać, co się stanie, jeżeli na przykład mamy jakiś słup, który na przykład stoi nam tuż przy, tuż obok naszej, naszej instalacji i trochę nam weszło tutaj na, na panel cienia z boku, nie? Jak, jak ta produkcja spadnie. I tutaj widzimy, że już mamy tylko, skup się, sto sześćdziesiąt watów w tym momencie, nie? Także no produkcja spadła. Jeszcze, jeszcze gdybym tutaj tą rękę przyłożył na tą ostatnią komórkę, no widzicie, do stu sześćdziesięciu watów żeśmy spadli, nie? Także no zeszło, zeszło tutaj z produkcji delikatnie. Oczywiście już wtedy też mamy y, wartości podane, y, jakby to powiedzieć, niższy amperaż i, i, i prąd, nie? Bo on po prostu z tego y, dedukuje ten P max tak zwany, nie? Czyli power maksymalny. No i to jest, to jest jeden scenariusz, nie? Teraz weźmiemy, zobaczymy, co się stanie w gorszym ustawieniu, nie? Powiedzmy, ustawiliśmy sobie ten panel trochę inaczej i mamy coś takiego, że na przykład przysłania nam tak tutaj, nie? Czyli dostaliśmy zacienienie w tym miejscu, nie? Zobaczmy, jak teraz nasza produkcja wygląda. dwieście trzydzieści pięć. Jeszcze, jeszcze, a, jeszcze liczy w tej chwili jeszcze z tego poprzedniego. sto czterdzieści w tej chwili widzę. No, skup się. sto czterdzieści watów, nie? Czyli już nie sto sześćdziesiąt, jest sto czterdzieści. Mimo tego, że mniejsza powierzchnia jest, y, przykryta, nie? A spróbujmy przykryć tą dolną komórkę całkowicie, tak żeby całkowicie ją przysłonić. Zaraz, to może to weźmiemy stąd tutaj. To nie jest całkowicie, że tak powiem, przyciemnione, ale jeżeli my weźmiemy te wszystkie, jedną, jedną linię tych dolnych, jakby to powiedzieć, źródeł, nie? Zobaczcie, co się stało z produkcją. jeden przecinek sześć wata, jeden przecinek osiem wata. Cała produkcja poszła praktycznie do zera.
Cała produkcja praktycznie poszła do zera. Dlatego, że te wszystkie komórki są podłączone szeregowo tutaj w tych rządach. Także zasłaniając tą komórkę z tej strony, nie tracimy innych. Akurat w tym wydaniu, w tym, w tym, w tej konstrukcji panela. Natomiast przyciemniając tą dolny rząd, tracimy wszystko. Sprawa się ma trochę inaczej, jeżeli na przykład mamy do czynienia z panelami jak tam mam. Widzicie taką białą kreskę w poprzek paneli tych, tych tam u góry. One są wszystkie popękane, ale działają tak jak trzeba. I w przypadku tamtych paneli one są tak zwane two-cut i to są tak jakby, jakbyśmy mieli dwa panele w jednej ramce, nie? Także nawet jeżeli byśmy stracili, mieli zacienienie tutaj totalnie, to druga połowa nam nadal coś produkuje. Z tym, że to też nie jest w każdym wypadku. To, to trzeba sobie też z tego zdawać sprawę, nie? No a teraz, jakby to powiedzieć, sprawdźmy, co by się stało, gdybyśmy na przykład mieli słup stojący obok, nie? No, udało mi się postawić słup, czyli teraz zobaczmy, co się stanie, jeżeli mamy do czynienia z taką sytuacją, czyli na przykład mamy, nie wiem, maszt antenowy albo słupek ogrodzenia, albo coś w tym stylu w tym miejscu, gdzie jest nasza instalacja, nie? I dochodzimy do wniosku, a to nie będzie aż takie szkodliwe, nie? Zobaczmy, jak produkcja wygląda. W tym momencie mamy sto czterdzieści watów, tak? Czyli produkcja nam spadła o połowę mniej więcej, trochę mniej niż o połowę. I to jest wcale nie aż tak dużo przy, przysłonięte w tym momencie. I to może wyglądać nawet i gorzej, jeżeli ten cień pada gdzie indziej. Teraz em, spróbuję zrobić coś innego. Spróbuję postawić tę kamerę tuż przed y, urządzeniem, bo chcę zademonstrować, co będzie, jeżeli ten słup będzie stał o tak mniej więcej w takiej odległości. Po prostu ten, ten cień rzucę po prostu z dużo większej odległości niż z, jakby to powiedzieć, niż, niż, w tym, niż to samo, nie? To znaczy tak, może porówna, porównamy. Najpierw położę go tak, nie? W tym momencie będziemy wiedzieli, że mamy do czynienia z zacienieniem takim i mamy produkcję tylko osiemdziesiąt watów w tym momencie, nie? A teraz wezmę ten słupek I zrobię ten sam cień, z tym, że go zrobię z odległości takiej o. No, myślę, że widać dosyć dobrze, także yy, obserwujcie wskazania. Uwaga, wchodzi zacienienie. I to jest dokładnie ta sama powierzchnia, tylko z odległości około trzech, może czterech metrów. Także odległość tego cienia ma też bardzo duże znaczenie, jak widać. Także i w tym momencie i mamy tą, te ustawienie prawie idealne, jeśli chodzi o orientację panela, nie? Czyli stoi właśnie w ten sposób. W tej chwili się trochę już nagrzał, także mamy te dwieście dwadzieścia watów, nie? Słońce mniej więcej wali prosto mu na facjatę. Tam może te y, drobne ubytki, nie, tam cienia za bardzo nie ma, nie? No, ale mamy takie, taki powiedzmy odczyt, nie? Teraz sprawdźmy, co się będzie działo. Sprawdźmy, co się będzie działo, jeżeli ja ten panel te, w tej chwili, powiedzmy, no nie mogę postawić go na pionowo, nie pozwalają albo coś w tym stylu i zejdziemy prawie do zera, nie? W tej chwili słońce jest mniej więcej w takim, w takiej orientacji, jak w Polsce by było, powiedzmy, w, jakby to powiedzieć, w środku lata, nie? Tak się to wydaje. No może, może trochę wyżej by było w Polsce, mi się wydaje. Dobra, w tej chwili bierzemy go i kładziemy go w ten sposób, bo jest bardzo dużo gadania, że te panele muszą być cholernie, jakby to powiedzieć, właściwy kąt musi być ustawiony, żeby była produkcja, nie? Ile tracimy w tym wydaniu? W tym wydaniu tracimy około ile? trzydzieści procent? Coś w tym stylu, tak? Z tym, że należy też zwrócić uwagę, że to jest panel starego typu. I po pierwsze, te, te, jakby to powiedzieć, krystaliczność tego panela nie pozwala na uwięzienie, że tak powiem, większości tych promieni. Druga rzecz, zwróćcie uwagę, jak ten panel ładnie odbija, że tak powiem, tworzy odbicia. Sprawa ma się zupełnie inaczej w przypadku nowej technologii, nie? Tutaj pokażę Wam na przykładzie tych tutaj. Bo to w tej chwili tego aż tak dobrze nie będzie widać, bo mamy środek dnia. Ale zwróćcie uwagę, jak tamte panele, które są z tyłu, są ciemniejsze od tych, które są z przodu. No tutaj w tej chwili też tego dużo nie zobaczyłem, bo tu jest dosyć dużo kurzu na, na tym panelu.
Więc e, sprawa ma się z tym, że panele nowej generacji e, są wykonywane z, że tak powiem, szkła, które jest, nie jest płaskie całkiem, nie? Ma bardzo dużą porowatość. Tutaj widzicie, można mnie, że tak powiem, widać, yy, obserwować w tym yy, odbiciu tego panela. Yy, nowsze panele nie straciłyby aż tylu na tym kącie yy, nachylenia yy, niż, yy, niż ten panel tutaj, nie? Teraz pojedźmy trochę inaczej z tym, nie? Czyli powiedzmy, ustawimy go tak, ale ustawimy go pod kątem nie w kierunku słońca, tylko ustawimy go bardziej na wschód. W ten sposób. Czyli mamy powiedzmy właściwy kąt, nie? Właściwy kąt mamy zachowany, ale nie mamy powiedzmy tego słońca w środku dnia, tam gdzie byśmy je chcieli. Ile tracimy? sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt dwa w tym momencie jest, nie? Także tutaj mamy odbieg od, że tak powiem, od kąta jest jakieś, nie wiem, dwadzieścia stopni, coś w tym stylu, nie? W drugą stronę będzie to samo, więc nie ma za bardzo co testować, nie? Zobaczmy, co będzie, jeżeli my go całkiem bokiem ustawimy w tej chwili do, do słońca, nie? Także w tej chwili panel stoi w zasadzie całkiem bokiem. Kąt nachylenia jest mniej więcej taki, jakbyśmy chcieli, nie? I w tym momencie mamy sto dziewiętnaście watów, nie? Także no są straty, zawsze są straty, nie? Ale to można, że tak powiem, zaobserwować później na, że tak powiem, odczytach, nie? Jak nam z rana, że tak powiem, rośnie, później spada ta krzywa produkcji, nie? Przez to, że słońce się porusza od jednej strony panela na drugą stronę panela, nie? Dobra, a teraz spróbujmy coś nieco innego. Ok, więc wyciągłem drugi panel. Mierzą dokładnie tak samo i ustawiłem je mniej więcej w tej samej orientacji. Także w tej chwili powinniśmy mieć, że tak powiem, produkcję dwóch paneli tutaj, nie? Już mamy, w tej chwili mierzy nam siedemdziesiąt woltów I mamy czterysta czterdzieści osiem, czterysta pięćdziesiąt watów około, nie? Także wszystko, wszystko się zgadza, wszystko się pokrywa, nie? Teraz y, zgadujmy, <laughs> co się stanie, jeżeli jeden z paneli będziemy mieć ustawiony w orientacji zupełnie innej niż, powiedzmy, ta mniej więcej optymalna. W tym momencie mamy, powiedzmy, sytuację taką, że mamy dach i postanowiliśmy sobie podłączyć dwa panele, które na jednym dachu mamy, powiedzmy, kilka paneli, na drugim kilka. Połączyliśmy sobie razem. Jaka będzie produkcja w tej chwili? Jak Wam się wydaje? Produkcja w tej chwili spadła do... Skup się! Skup się! Produkcja nam w tej chwili spadła do dwieście osiem watów. dwieście osiem watów, czyli spadła więcej niż o połowę, nie? Czyli yy, to nie jest tak, że ten nadal będzie produkował dwieście trzydzieści, tak jak było w, w, w normalnym jako jeden i, i drugi, nie? dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści to jest czterysta pięćdziesiąt. Tylko przez to, że ten nie jest w stanie, że tak powiem, wyprodukować tego samego prądu, co tamten, na tym samym napięciu, obydwa są bardziej zaniżone, także więcej niż o połowę nam spada produkcja. Więcej niż o połowę. To nie jest to, że ten, jakby to powiedzieć, w tej chwili ma produkcję, że tak powiem, dużo, dużo mniejszą. Tam było, o ile pamiętam, sto trzydzieści czy coś w tym stylu, jeżeli by był tak obciążony, nie? Więc mamy sto trzydzieści, dwieście trzydzieści, powinniśmy mieć ponad trzysta, jakby to powiedzieć, watów w tym momencie, nie? Nie ma, tak to nie działa. Ten, że tak powiem, ściągnął tamtego do tego samego poziomu, co ten jest w tej chwili, nie? A teraz kolejna sytuacja. Powiedzmy, że mamy, zostawmy je w tej chwili tak, jak są i powiedzmy, że jeden z paneli będzie miał w tym momencie paskudne zacienienie. Okropne zacienienie, obojętnie czy ten, czy tamten w zasadzie. Co będzie z produkcją, jak myślicie? O, tu mamy jeszcze dwieście watów w tej chwili. No nie. No nie, spodziewałem się, że dużo, dużo gorzej będzie. Spodziewałem się, że będzie dużo gorzej z tą produkcją. Także ten musi mieć już wbudowaną diodę, że tak powiem, która nam ten panel całkowicie pomija.
Bo jesteśmy nadal powyżej dwustu watów. Także on tam coś traci, on w tej chwili obciąża nam tego panela, co tutaj jest, ale go nie całkowicie nie ściąga do zera. Bo w całkowicie tej, że tak powiem, już całkiem starych panelach, które wyglądają identycznie jak te, <laughs> gdzie nie było tego obejścia, przy takiej sytuacji mielibyśmy zero produkcji na całej linii, nie? W tej chwili ten nam obciąża, także on nam ściąga z, nie, z niego te trzydzieści watów na to, żeby w zasadzie zasilić te tutaj, yy, że tak powiem, martwe elementy, nie? No. Także co dalej? Zastanówmy się. A spróbujmy ten scenariusz, <laughs> tak jak powiedziałem przed chwilą, nie? Co my w tym momencie będziemy mieli? Ach. I produkcja spadła do dziewięćdziesięciu dwóch watów. Także w tym momencie mamy tylko ten działający, a ten obciąża nam w zasadzie i system, nie? Także to bardzo ciekawe. Sam, sam sobie, powiedzmy, nie, nie zdawałem sprawy za bardzo z tego, jakby to działało. Będę musiał kiedyś spróbować z dłuższą y, linią, z tym, że to chyba działa tylko do e, stu dwudziestu woltów. Także maksymalnie sto dwadzieścia watów, to, to nie, to trzy panele maksymalnie mogę podłączyć pod to. Okej. Znaczy mówię o trzech panelach y, z tych nowych, nie? One tam mają czterdzieści. No nie, to nawet trzech paneli nie podłączę chyba. Ale nawet przy dwóch to już, już coś można, że tak powiem, z-, y, zauważyć, nie? No. No, ja bym na tym zamknął. Y, wiadomo, o co chodzi w tym momencie. Y, to są bardzo ciekawe rzeczy, ale y, no, człowiek się dowiaduje czegoś nowego na co dzień, nie? Sam mówiąc szczerze, y, mówiłem o tych rzeczach, że, że, że one tak działają, ale dopiero jak się widzi cyfry, to, to dopiero człowiek sobie to uświadamia, yy, że tak powiem, jak rzeczywistość się ma do, do teorii. No. Nie jest daleko, ale, ale jest jednak delikatna różnica. No. Dobra, yy, w takim razie pozdrawiam. More videos coming soon.